Siemanko. Stwierdzenie, że na sucho nawet trawa nie urośnie, jest moim zdaniem bardzo dużym nadużyciem. W tych czasach każdemu z średnim poziomem teścia poleca się wejść na TRT, bo jeśli nie masz tych 1000 nanogramów na decylitr, to nie jesteś po prostu w tym szczycie, jeżeli chodzi o poziom teścia i musisz się wspomagać. Powiem tak, naturalnie sylwetkę jak najbardziej można zbudować zajebistą i tutaj mamy oczywiście przykłady z social mediów, na przykład Owca WK, Saker WK, AJ, Maślana, Młody Ninja, tak? I teraz tak, czy można im na pewno wierzyć? Oczywiście, że nie na 100%, bo tutaj musielibyśmy z nimi być 24/7, żeby stwierdzić, czy oni coś biorą, czy też nie. No bo wiecie, zawsze jest takie coś, że mamy pewne domniemanie, czy na pewno ktoś czegoś nie bierze, tak? Dużo osób z fit świata robiło materiały na temat naturalności wielu fit influencerów, którzy podawają się za naturali. Przykładowo, nie wiem, David Laid, tak? Taka ikona chyba kulturystyki ogólnie na świecie. Takiej sylwetki bardzo, że tak powiem, estetycznej i wielu młodych chłopaków brało z niego przykład. No wiadomo, że on raczej nie jest naturalem. Jest to raczej oczywiste. Natomiast moim zdaniem naturalnie można bardzo dużo osiągnąć. Nie musimy się szprycować żadnymi środkami. Potrenujcie sobie kilka dobrych, ładnych lat, nawet do 10, dopiero potem wysuwajcie pewne wnioski. To by było tyle. Widzimy się później. Na razie.